Niemcy chcą wyzbyć się historii. Że dzisiaj Niemcy, niezależnie od tego, jaką partię polityczną tam reprezentują, chcieliby w dużej mierze napisać jednak tę historię na nowo, a najlepiej o niej zapomnieć. Musimy z całą stanowczością, zawsze wtedy, kiedy będzie to potrzebne, dziś, a być może za 10, za 50 lat, będziemy musieli zawsze z całą mocą powtarzać. Niemcy są odpowiedzialne za wszystkie skutki II wojny światowej. Jeśli wśród tych skutków cała odpowiedzialność za skutki materialne II wojny światowej w relacjach polsko-niemieckich spada na Niemcy. Zawsze Niemcy były za nie odpowiedzialne i powinny tę odpowiedzialność dalej realizować. My naprawdę powinniśmy, niezależnie od tego, z jakiej strony sali siedzimy, powinniśmy wspólnie doprowadzić do takiego projektu uchwały, który wyposaży nasz rząd w skuteczne instrumenty dochodzenia sprawiedliwości i historycznej, i finansowej w relacjach polsko-niemieckich. Polska polityka trochę inaczej niż do tej pory, szczególnie w relacjach polsko-niemieckich, wymaga wyjątkowych kompetencji, wyjątkowej solidarności politycznej Polaków i osadzenia w historii inaczej niż chcieli tego trochę naiwni politycy polscy i niemieccy wówczas, kiedy mówili, że historię można odłożyć ad acta. We wszystkich relacjach polsko-niemieckich obowiązkiem Polski, ale także tej nowej Europy, której staliśmy się członkiem, jest nie zapominanie, ale przypominanie historii. Jeśli w rozmowach z politykami niemieckimi coraz częściej słyszę, i Państwo też pewnie to słyszeli, że czas na nowe Niemcy, że czas pokuty niemieckiej się skończył, to chciałbym także, aby przy okazji tej uchwały Polacy głośno powiedzieli, że czas pokuty za takie winy, jakie były udziałem Niemiec w czasie II wojny światowej, że czas pokuty w takiej sprawie nigdy się nie kończy. To jest obowiązek Niemców zawsze i że żaden gest nie zamknie tej wiecznej pokuty za to, co stało się w Polsce i w Europie wskutek agresji niemieckiej i wskutek II wojny światowej. Elementarna uczciwość wymaga powiedzenia tego, nazwania tego po imieniu. Spór nie dotyczy tego, czy Polska ma prawa do reparacji, czy nie. Spór nie dotyczy też tego na tej sali, czy Bierut miał prawo w imieniu Polski zrzekać się reparacji, czy nie. Bo jest to z punktu widzenia i prawnego, i politycznego, i moralnego, historycznego oczywiste. Możemy, i na szczęście także Platforma Obywatelska dysponuje tego typu ekspertyzami, możemy to dzisiaj też wprost nazwać. O kształcie reparacji, zrzeczeniu się reparacji, ograniczeniu zakresu reparacji lub nie, może decydować tylko rząd suwerennej III Rzeczpospolitej. Też co do tego nie będzie sporu.
Dzień dobry, Agnieszka Kuzyk, Polsat News. Ja chciałam zapytać o te ustalenia, w zasadzie deklaracje, które usłyszeliśmy od pana kanclerza, tu jestem, tak. <laughs> O te deklaracje, które usłyszeliśmy, jak rozumiemy, ten stworzenie domu polsko-niemieckiego, czy też zadośćuczynienie dla żyjących ofiar, czy one są właśnie w ramach moralnego zadośćuczynienia realizowane? Czy są zaplanowane jakieś kolejne kroki? Jeśli tak, to jakie, jeśli można powiedzieć? Jaki jest w ogóle termin realizacji tych dzisiejszych ustaleń? No i dlaczego ta decyzja zostaje ogłoszona właśnie dzisiaj? Dziękuję.
Ta intencja rządu niemieckiego i kanclerza, mówimy o intencji, nie jest w zamian za coś. Ona wynika z dość oczywistej potrzeby o charakterze też etycznym, ale też politycznym. I to jest potrzeba raczej strony niemieckiej, o tak bym powiedział. Uczciwie sobie to powiedzieliśmy. To w żaden sposób nie zastępuje tego, co Polska straciła z winy Niemiec. W ogóle nie ma o czym tu nie ma co porównywać. Ale to bardzo dobrze może służyć temu ponownemu otwarciu relacji polsko-niemieckich, bo dobre gesty są w polityce też bardzo ważne. Czy to coś otwiera? Zobaczymy. To niczego nie zamyka. To z całą pewnością. To już jest coś w tak trudnych i delikatnych kwestiach. Tak naprawdę my szukamy z kanclerzem Scholzem też odpowiednich metod, odpowiednich słów, bo obaj zdajemy sobie sprawę, jak ciągle wrażliwych kwestii dotykamy. I tutaj nikt nikogo nie chce, i to na tym polega też efekt dzisiejszego spotkania. Tu nikt nikogo nie chce ograć w tej sprawie. Ja uczciwie mówię, że uważam, że to naprawdę kwestia reparacji. Jedno to jest to formalne zrzeczenie się w czasach komunizmu, a drugie to jest to, co tak naprawdę Polsce wskutek tych strat należałoby się od Niemiec. To są dwie zupełnie różne kwestie. I kanclerz Scholz mówi też otwarcie, i to jest zaleta tego spotkania, że w sensie formalnym i prawnym reparacje z punktu widzenia Niemiec są zamknięte. I ma argumenty na rzecz tej tezy. No w sumie u nas i rząd Lewicy, kiedy rządził, i rząd PiSu, kiedy rządził, właściwie to jest od wielu lat, raz na jakiś czas potwierdza, że te formalne zobowiązania mówią o zrzeczeniu się z reparacji. No, czy to była pani minister Fotyga, czy to był premier Miller, czy... No, Nie ma tutaj żadnych zaskoczeń. Ale najważniejsze jest umieć pootwierać pewne furtki, okna, no, i rozmawiać ze sobą tak uczciwie, z informacją, kto ma jakie ograniczenia, kto ma jakie w tej chwili priorytety, jaka jest sytuacja wewnątrz jednego i drugiego państwa. O tym umiemy otwarcie mówić. Rozumiemy siebie nawzajem. Ja staram się zrozumieć ograniczenia, jakie ma kanclerz, kanclerz stara się rozumieć ograniczenia, jakie ja mam. I to jest dobry początek do poważnych rozmów na inne tematy.